Nie jest dobrze. Nakląć możesz, jak ci y, traktor przejedzie po nogach. Ale, ale co drugie słowo, jak go do spół albo chół, to jest
Wyciągnijcie sztukę i pokrajajcie tak.
Bier, bier ten, ten, ten.
nieładne.
Bolek ten. Dejże Bolku już kromkę, nie, nie prząkaj.
No i jest puste, kurwa.
Nie puste.
Puste.
Olek ci do
Myślicie, że Bolek będzie trzymał.
Dłużej przyniósł to
Robimy próbę.
Krzysiu, idę po koszulę, idę po spodni do Kaśka na górę,
A nie sporty, krótkie porty sukienek też?
ale mnie musi do połowy, no, ale mnie musi no, do połowy kamera.
Próbowałeś już, Dawid?
No próbuj się teraz.
<laughs> Do, do połowy kamera.
Mało soli jest.
Mało soli.
Ja by nie solę.
Na łopy. Lepiej poczuj na, na.
Nawet no, ja bym nie będę.
Ale słuchaj, to ja sobie powiem ci.
Troszeczkę mało soli.
No już jest.
Musicie troszeczkę soli dać.
Jeszcze, jeszcze dziesięć minut
Dla mnie to jest
Tak.
ważymy i ten.
Baraninka.
dla mnie, dla mnie to jest dobre.
Dobra?
Ja teraz nie solę i nie.
Łoczka jest słoj. Łoczka jest ten.
Ja teraz, Krzysiu, ja teraz nie solę i nie pieprzę.
No słoj. Przesolić nie słucha.
<laughs> Też umrę, umrę kości.
<laughs> Gorola.
Bierbo, ale to już będzie dobra chyba, widzisz?
Jest.
Ja?
Krzysiu, Krzysiu,
Dobra?
No
Krzysiu, Krzysiu.
Troszeczkę ino dajcie, no, ogolcie mnie.
Wiesz czemu nie pieprzę? Bo nie mam zmierzchu już.
Nie macie
Ale umrę.
zdrowie jest.
Zdrowie. Wszystkiego najlepszego.
Kułosz, powiedz, główny kułosz tu jest, no.
Co tam?
No, ale pi, piję warkę, piję warkę.
Główny kucharz pije bezalkoholowe, żeby nie spolił.
No, no bo, bo widzisz co tu, o.
Zero procent.
Tak się waży po góralsku.
Ale przesuńcie się.
No, ten będzie już.
Ale to, to można założyć na, tele, na, na telewizor, to można dać.
Pokażcie, co tam gotujecie. No jasne, jasne, baraninka.
Baraninę!
To można na, tele, na telewizor.
No będzie, będzie na telewizorze, no.
Ale nie, ale nie to,
W góralach.
tylko żeby tam nie widzieli, bo powiedzieliby tak to.
Tak to co?
Ja myślę dziadka zgłosić do górali.
Ten...
Nie zgłosimy dziadka do górali?
No ja bym go zgłosił.
Ja mam taki, bo ten Stasek pański by mógł kawę nagrywał. Tak to oni byle kogo nie wezmą.
Byle kogo też nie wezmą, no nie?
No, a on jakby tak poraził, no to wtedy level.
No i potem mi powie, że, że cię biję, że to będzie zorał.
To my tak zrobili, że na głosce Takie zabieg.
A potem się już nie wycofię ktoś.
Jeszcze nagrać jak to zabiję.
Powiedz, jakie małe był, to mnie dziara i uczy, a teraz mnie te bibi.
No i jak, jak no musimy pić.
A teraz ja się jego boimy.
No musimy pić wtedy.
Teraz ja się go ja boję.
Słuchajcie, wy się nie możecie takich rzeczy bać.
Żeby, żeby ich podjechać.
No bo ja umrę, a piwo to moje zostało w twojej sobie.
No to temu trzeba wykorzystać wszystko.
No to czyli, że tu do wędzarni, no tu zamurujemy i...
No to ja muszę właśnie dwa zrobić.
Tu jest
Bo to było dobre, ale krowę tam to będzie
Dźwignij jeszcze pod boku teraz.
To było dobre, ale
No będę musiał, bo nie, nie fajnie gadają.
Tu już złoci będzie do łyki.
Dobra.
No to to co źle powiedziałeś?
Pa, biedny, ale się. Super.
Rozpaduje się? Myślicie, że będzie ok?
Tak.
No teraz tak.
Tak się, ba tak się bawimy.
Chowaj się patrzeć. Tak się, tak się bawi.
Habojcie patrzeć, bo będziemy, będziemy to rozcedzić.
Weźcie to te piwo, nie?
Najważniejsza sytuacja.
Będziemy to rozcedzić.
To tu będzie pies kupi. Dawid. Dawid, weź tu, weź, weź, weź tu Dawid ten.
Bo to musi być...
Nie ten, nie ten, bo to Ta widelca.
Ma co?
Uważaj teraz, żeby nie poparzyć, wiesz?
No.
Nie trzymaj, weź za drzwi jutro do góry. I, i nie, nie sztuki, sztuki mają zostać, marchewce zostać. Rosą moją, zgarnuj się to to.
Rosół i nusom. Trzeba odcedzić.
Cedzić. Ty nie robisz zdjęcia?
Tak się tam dopał.
No, bo no, ja boję się tu do
Habojcie tu no.
Się dopał,
teraz zrobisz. To ci do.
ja ten zrobił ci tu będzie na miejscu na patelni.
Na patelni nie będzie.
Bez wody.
Już jest bez wody. Trzymaj, trzymaj, trzymaj tak. A, chłopie, masny, piękny. Dobra, bo to resztę odparuje. Przynieś smolcu. E, kurwa.
Kurwa. Ten tu został na poniedziałek.
No nie bój się, bo była kwaśnica, by była pięknie na tym.
Kwaśnica, kwaśnica, na tym trzeba kwaśnicę ugotować.
Co mam przynieść? Krzysiek, tobie to ja no a,
Co mam przynieść?
Kurwa.
a, a, a tobie...
Smolcu powinny do...
Nie dostałem
Taką marchewkę zrobimy. Marchewka.
Marchewka.
O kurwa, ale dobra. I teraz to, teraz trzeba smolcu, he?
Smolcu troszkę, no bo jak łoju nie chce przyjść.
I cebulę.
I cebulę będzie za chwilę.
Jakiego łoju żeś tu chciał, jaki łoj dawać?
A i łoju, oczkę na oleju.
Eee, kak kurwa, olej.
Bo nie chciał
No, cofnąć się troszkę, bo ja ino film robię. Nie film, nie...
No, do, nagrywajcie ujek.
No z tu ją tu dawają tu całą.
Ja ino film.
Powiedzę tak. Jeszcze nie pójść na dotruć się.
Tak to musi być zrobione.
Teraz jeszcze tak.
To jest przepis starego górala.
Przed. Teraz. A co jeszcze dodajemy, to już nie wolno powiedzieć, bo by zdradzić nie wolno.
Reszta sekretu nie wolno.
Sorry, będzie się. Kurwa, ja wolno.
Następny, następny ważny składnik to jest cebulka. Musi być.
I wódka przepić.
Wódka do przepicia, bimber.
Bimbru nie pokazujemy, jak to robimy, bo nie wolno.
No. Ale musi być cebulka.
Później, później konkurencja jakaś.
Przykrywamy to i ile teraz jeszcze trzeba poczekać?
No i dwadzieścia dziesięć minut.
dziesięć piętnaście.
No.
Było
Kurwa, ale się dymi.
No patrz. A w szałasie oczki śpią. Oczki w szałasie spał.
No.
Powiedzie, pojedziesz po pieniądze do mamy, bo, bo ma jedno tak yy, nie prześlę, a muszę jechać pobrać dwadzieścia tysięcy od mamy.
Ale się dymi, tylko ci jest tu na...
Tak się dymi.
Ważny składnik, jabłuszka i cebulka.
A resztę nie chcę powiedzieć. Powiedz. Resztę nie chcę powiedzieć, bo mało wódki wypił.
Resztę, resztę pisać i dzwonić do niego o pracę. I nikt nie przesłał.
Słuchajcie, ja idę i wezmę do litrowego słoika tego wywaru i powiem Stawce uważył to.
No pewnie, że nie.
Bo to jest taki wywar złoty.
A jakże nie?
To jest złoto. Wiecie, o co chodzi?
Zdrowe i, i wszystkie składniki ma.
Tu jest wywar na kwaśnicę. I tam jest ziele angielskie, wszystko jest.
Na, na wszystko jest, na
Na kaca jest. A teraz ta baraninka się fajnie przysmaży.
Dopiero na patelni i na ogniu, ale tylko nie w kotliku, ino na ogniu, tak jak gustoki się położyło druty i patelni się dawało taką jak, jak babki teraz to piekli, piekli tak szeroko ta patelnia była, nie?
Życie na wsi.
Żeby nic na mieście nie, nie było, tylko było lekko przy pieku i wtedy chłopie palce lizać, bo to ono już było prawie do zjedzenia i no jeszcze smakowo do, teraz dopiero.
Ale się gotowało baraninkę dawno.
Gotowało lekko, żeby nie przegotować i no lekko, bo później ona to powsmaża, ale na smolcu i na takiej patelni tak szeroko sobie pięćdziesiąt na, na trzydzieści, tak specjalna patelnia.
I, i potem obsmażało się ją. Specjalna patelnia.
I, i na ogniu tak jak podkładano na takim małym ogniu.
I jeszcze jeden składnik, ale nie wiadomo już co.
Tu jest jeden składnik, ale to musicie sami dojść, co to jest. My wam nie powiemy, co to jest.
Także tak to wygląda. Piękna sprawa. A smak tego się nie da rady opisać, trzeba to spróbować.
A przyjechać,
Przyjechać.
Trzeba przyjechać.
przyjechać, to adres będzie, będzie pod filmikiem.
Pokażcie, jak to zrobicie, no.
No, to jest taki bimber zacior, co się ze zbora zezita. I rzepy zgnitej.
I ze pszczółki ma, ma ten, e, jak to się nazywa, nie, nie miodi, no. Jak, jak, jak to się nazywał ten?
Także gotowanie w plenerze. Dawid coś się przyniósł jeszcze dobrego. Pokaż, Dawid, co tu masz.
Otwierajcie to. Jabłka.
Jabłka, fajnie. Czekaj.
Otwórzcie.
Tutaj jabłuszka.
A co dodaję? Włos. O, włos z, z miodu.
<laughs> No.
Ej.
Głos z głowy powiedz tu.
Przywitaj się z łapami?
No daj ja teraz. Pieprzne.
A, wymyślił się fajnie.
Ej, kurwa, jest
Zapachu się nie da rady przed, przed tym. O!
nagrać. He?
No wiem, już idę.
No czemu ja się nie ubrał tu? Nie byś tam.
Widzicie, live do internetu.
Nie ty łodzie, bo pierwsze, bo ja to tak się
A wiesz co tu mam?
No.
Patrzaj, co tu jest?
To nie baba ta ty.
Baba.
Trzymaj się.
O, do kamizelki.
Tak muszę nagrać, co tu Jak to się otwiera.
Nie zigarek pierdolny.
Kurwa, ja nawet nie umiem otworzyć.
Ucinać.
A tu, dobra, czekaj tu. O kurwa.
Zigar.
Jest sprzęcie.
O, patrzaj jakie to.
A w tym powinno być.
Do kamizelki.
Tak, to jest oko baranina.
Prawdziwy góral wam powie. No, wziąć jeszcze chwilę i będzie, no nie? Może nie trzeba nie
Sianko siły.
E?
No,
No, to
to nie, bo to chyba zamiast zamiast tego to jest dwa to jest stęgi ten pieniądze, tak? To tutaj weź ten tam.
Dobra. O, dobra, dobra, dobra.
Dawaj tu talerze, może, może dawaj.
Przyspieszyli. Jeszcze może tego.
Widziałeś? Patrzę się. Tak to wygląda.
Ziemioki se weźmiesz, to tam.
No to się nie spodziewał na pewno.
Baraninka.
Tu.
Górale by się przeszli.
Kurde, ale fajnie. Patrzcie, co se pije. Takie cosik se pije. Kompocik. Zero alkoholu. No. Patrzcie, jaka ładna woda idzie. Także za chałupą co można pochodzić po wodzie. Ale kiedybyście wiedzieli, jako ta woda jest kurwa zimno. Ja pierdolę, wychodzę z tej wody. To chłopie idzie zachorować przecież. Także tak dzisiaj nagrałem wam trochę gotowanie u góroli, jak to się odbyło. Baraninka i te sprawy. No, zaraz idę, idziemy jeść. Jak se przyszedł, no opłukać klapeczki trochę. Taką wodę mamy za chałupą. Dość fajna ta woda. Tam jest mostek. Tu sobie jeździmy na kładach. O. Tak to wygląda. Także zapraszam do komentowania. Pozdrawiam was gorąco. No i subskrybujcie kanał. Będziemy coś więcej nagrywać. No, przejdę się tutaj po wodzie. Szczeble są, także woda nie jest taka zła. Wiadomo, że trochę glonów, no bo nie lało, słonko świeci. Ciepło jest, no to glony są. Ale rybki są. Idziemy tutaj. Tu jest taki fajny wodospad. Zaraz wam go nagrom i no nie wiem, kurde, z której strony podejść. Z tamtej strony podejdziemy. Taki wodospadzik. <clears throat> U mnie za chałupą dwadzieścia metrów. Kurde, jak tam wejść? Zaraz tam zejdę i wam nagrom, jak to z dołu wygląda. Nie wiem, czemu to zrobili w ogóle. Ale to jest yy, zrobiony wodospad. Nie naturalny, tylko wybetonowali go. Pewnie kiedyś tutaj młyn był i wodę łapali, tak mi się wydaje. Bo zawsze na każdej wsi był młyn. No to tutaj pewnie też był. Przynajmniej tak dawno było. Teraz to wygoda.
Fajnie tutaj można się zrelaksować. Wody posłuchać trochę. Taki relaks codziennie. Może mnie nie będzie dobrze słychać, bo woda leci, ale my się nagram coś fajnego dziś. No bo takie gotowanko, niedziela. No nie ukrywam, że jest taka mała imprezka, no ale... Ale nie będę wam jej relacjonował, bo to taka góralska, to będzie... Raczej będzie picie, no to na co będziecie patrzeć? Górale lubią wypić. <laughs> Tak, tak to jest, no. Ale też mają swoje, swój umiar, no. Tutaj normalnie szczeble są. Tam pływają, bo widziałem. Fajnie tutaj jest. Pozdrawiam. Wracamy na chatę. Także GoPro ochrzczone, bo mi spadła. Obiła się trochę. Trzeba kupić futerałek jednak, bo to jak się chodzi, to jednak jest szansa, że ci wypadnie. No. Miała pierwszy chrzest pod wodospadem. <laughs> Także fajnie. Fajnie wam powiem. Przynajmniej jej nie zgubiłem w wodzie, nie trzeba było nurkować. No. A tak to jest z kamerami sportowymi. One są do tego przeznaczone, żeby łazić i byle gdzie nagrywać. Musi spać, musi się obić. No.
Także wracam się ścieżką do chałupy. Coś się nagrało. Kurde, ale fajnie dzisiaj jest. I no powiem wam, że w tej wodzie byś się nic nie nakąpał. No nie, może ma dwanaście stopni. dziesięć, więcej nie będzie miało. Jest po prostu pierońsko zimno ta woda. Ja pamiętam, jak byłem dzieckiem, to nam nie przeszkadzało w ogóle i no my się kąpali. Jeszcze my na główkę skokali. No. Dobra, kończę. Także pozdrawiam jeszcze raz gorąco. Koniec vloga. Na razie, hej.